Cześć, byku. Cześć. Cześć Wam wszystkim i witam w programie 50 na pół. Dzisiaj popowiadam Wam, jak wyglądały wakacje w Polsce u babci na wsi z dzieciństwa. Zaczynamy!
Moja droga, ja cię kocham.
Jak wielu moich polsko-amerykańskich rówieśników w Stanach, mam rodzinę w Polsce na wsi i co kilka lat tutaj przylatywaliśmy. W moim przypadku to zazwyczaj co 2 lata i było to coś, co bardzo chętnie oczekiwaliśmy, niecierpliwie. Masz marchewkę. Masz. Okej, wzięłaś mi. Dobra, to zjedz. Bo zawsze było bardzo przyjemnie tutaj przyjeżdżać. Jak się wychowuję na amerykańskim przedmieściu, gdzie mieliśmy dosyć dużo swobody, tak w przeciwieństwie do miasta, to na wsi mieliśmy po prostu <laughs> więcej tego. Dla naszych rodziców to głównie służyło temu, że mogliśmy podszlifować język tu w Polsce. Naturalnie tak używać go więcej i uczyć się. Wielu rodzin się tak mocno tego trzymało, że tu co kilka lat, co rok, co 2 lata, zależy jakie były możliwości, się przylatywało. W Stanach w latach 90. mieliśmy te polskie szkoły i te różne polskie zajęcia, ale ta codzienność była po angielsku i jedyną szansą, żeby mieć taką polską codzienność, było właśnie, żeby tutaj przylatywać i spędzać czas tu. Mama, co robisz? Zazwyczaj przylatywaliśmy na 2 tygodnie lub miesiąc, tak rodzice mogli brać wolne z pracy. I ja większość czasu właśnie spędzałam tutaj, w Lipnicy Górnej. Pola, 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 wszędzie pola. Więc przylatywaliśmy tu i od razu wszystko się zmieniało na polskie. Rozmawialiśmy z babcią po polsku, z wujkami, z ciociami. Mam też tu kuzynów, ale są młodsi ode mnie. Więcej się bawiliśmy ze sobą, byli za młodzi. Bardzo pozytywnie to nam działało na język polski, bo w Stanach czasami to było przymuszone przez rodziców, żebyśmy rozmawiali między sobą po polsku, bo te nasze interakcje z innymi dziećmi uczyliśmy się po angielsku, w angielskiej szkole. A tutaj no wszystko się tak naturalnie zmieniało na polski. I zawsze była zauważalna różnica między tym polskim przed i po wyjazdem do Polski. Jest świeże mleko od krowy.
Takiego w Japonii nie mamy. Poopowiadam wam o niektórych takich moich fajnych, miłych przygód. Jechaliśmy od domu traktorem do tamtych pol, żeby składać siano albo rozkładać siano, żeby się suszyło w lecie. Większość moich takich wspomnień <laughs> z tych wakacji u babci było właśnie składanie i rozkładanie siana. Siano jest? Ja to bardzo lubiałam, bo się dobrze po tym spało. Tylko że jak trzeba było tłoczyć siano, co często dzieci stali na wozie i tłoczyli siano, to nogi strasznie drapało. Ale fajnie było. <laughs> Lubiałam. Lubiłam po tych polach spacerować z moim rodzeństwem, bo były takie różne punkty dla nas, do których lubiliśmy iść. Na przykład w tamtą stronę jest stary dom, gdzie moja mama z rodzeństwem się urodzili i też są tam sada owocowe z drzewami jabłkowymi. W tamtą stronę jest las z takimi dużymi kamieniami. Bardzo... Jest osa. Są tu ule niedaleko, więc osy tu często lecą. Więc lubiliśmy też do tego lasu iść, bo są tam takie wielkie kamienie, przez które przeskakiwaliśmy.
Co? Co?
Na tym polu kiedyś wujek mi pozwolił się przejechać koniem, ale sadło na koniu się tak skręciło i <laughs> tak spadłam z tego konia trochę. Znaczy się, trzymałam się tego sadła i ten koń leciał, ja tak pod koniem się trzymałam, żeby nie spadłam, bo by mnie udeptał. Na szczęście koń wleciał w drzewo i się zatrzymał, <laughs> bo wleciał w drzewo i tak zeszłam z tego konia. Po tej przygodzie już wujek mi więcej nie pozwolił jeździć koniem. <laughs> Niestety, bo bardzo chciałam. Najwięcej czasu na pewno było spędzone w polu i na stajni, bo nas bardzo, bardzo, bardzo ciekawiły zwierzątka. Kozy, krowy, świnki, jest koń, ale chyba najbardziej lubiliśmy małe świnki i kurczątka nosić, co denerwowało naszą babcię. I kurczaki leciały za nami w kostki, nas tak dziubały. Cześć, krowo. Bo zawsze chodziliśmy do stajni i zostawialiśmy drzwi otwarte. Mieliśmy taką kozę jedno lato, co nam często <laughs> uciekała z stajni i musieliśmy ją łapać. I bardzo mnie to stresowało, bo ma te rogi i tak próbowała nas tymi rogami odstraszyć, ale musieliśmy ją przyprowadzać, bo to była nasza wina, że uciekała.
I są, zobaczcie, jakie słodkie. Mama koza, tata koza i głodne kuski. Oprócz czasu spędzonego u babci, zwiedzaliśmy też Polskę, bo rodzice chcieli przybliżyć trochę tej kultury, więc wypożyczali auto i zwiedzaliśmy miasta, zamki, kościoły, bo jest dużo kościołów w Polsce. Bardzo nam się zawsze podobało Zakopane i w ogóle miasta w Polsce, bo przyjeżdżając ze Stanów, europejskie miasta dla nas były jak z bajki.
Być groźnym psem, nie takim miłym.
Zawsze to zostawiało na mnie takie bardzo duże wrażenie, szczególnie Kraków. Po prostu nie mamy takich miast w Stanach. Dla odmiany od tych wakacji u babci, mój tata ze znajomym, który był dyrektorem szkoły w Polsce, wpadli na pomysł, żeby zorganizować kolonię dla dzieci ze Stanów w Polsce. Więc jak miałam 12 i 13 lat, to też byłam na koloniach w Polsce. Było to w bardzo małej miejscowości. Bychawie. Kolonie były w Bychawie, czyli jakby w całkiem losowym mieście. Nie wiem, czy to nawet jest miasto. Czy ktoś z oglądających mieszka w Bychawie? Jestem ciekawa, może się gdzieś kiedyś minęliśmy na ulicy, jak chodziłam kupować zapiekanki. Był basen, boisko, duży obszar do zabawy. Zwiedzaliśmy Lublin, byliśmy nad jeziorem w Zakopanem na kilka dni. Bardzo lubiliśmy wracać na kolonię. Ale jak już dorosłam do wieku, kiedy zaczęłam chodzić do amerykańskiego high school, czy to tak porównane do polskiego liceum, to te wyjazdy do Polski już były mniej częste. Nie było już co u babci robić w tym wieku chyba, nie wiem w sumie. Jak wyglądały moje wakacje z dzieciństwa u babci? Wiem, że to była bardzo typowa sytuacja, więc piszcie w komentarzach, czy macie jakieś śmieszne wspomnienia ze swoją rodziną, która przyjeżdżała ze Stanów czy z innych krajów i zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Moja droga, ja cię kocham. He said I love you so. Moja droga, ja cię kocham. More than you'll ever know.